O! Nie spodziewałem się Was tutaj. Oto OnePlus piętnaście. Najmocniejszy smartfon do gier w tym momencie. No dobra, a co ma takiego niesamowitego? Procesor. Snapdragon osiem Elite pięć. W tym momencie bije wszystkich na głowę. Ale to nie tylko fajny procesor, bo mamy tutaj gigantyczną baterię siedem tysięcy trzysta miliamperogodzin, która powinna Wam wystarczyć na gdzieś dwa dni używania. Dzień, noc, dzień, wystarczy. No dobra, jest procesor, jest bateria, na ekran? Tutaj jest ciekawie, bo mamy sto sześćdziesiąt pięć herców i półtora K. sto sześćdziesiąt pięć herców to więcej niż mój stary monitor. I nie mogę zapomnieć o mega precyzyjnym żyroskopie, który pozwala kontrolować twój samochód czy postać w grze takie jak Call of Duty. Celowanie za pomocą tego jest tak precyzyjne i przyjemne, że aż chce się kosić w kodzie. I tak, są gry, które obsługują sto sześćdziesiąt pięć klatek na sekundę, o te. Na pokładzie znalazło się też miejsce na sensowny zestaw aparatów trzy razy pięćdziesiąt megapikseli. W piętnastce pojawił się także A I, nieinwazyjne na szczęście. System jest Plus Mind dwa zero zintegrowany z Google Gemini. Proaktywny asystent uczy się ciebie i pilnuje, abyś niczego nie zapomniał. Tutaj macie cenę nowego flagowca OnePlusa. I powiedzcie, co sądzicie o tym telefonie, bo wydajnościowo i bateryjnie czy ekranowo to chyba najlepszy smartfon dwa tysiące dwudziestego piątego roku.